Żeby do powstania tej bomby jądrowe nie doszło. I ôtwiyrōmy i jakiś chłop właśnie gŏdŏ, że ôn z Bajerōw przijechoł i tak se interesuje właśnie stygmatyczkōm zbiornik Racibórz Dolny.
Nojpiykniejszy we Ratiborze, co żech widzioł.
Że na jej grabie w ogōle niy wiyndły kwiŏtka. Bohater polskości na tych Pōmnik Eichendorffa, kery sam chodziōł i podziwioł ta całŏ natura.
ziemiach. Ja, genau. Witejcie zaś ze Raciborza. Ino niy sōm my genau we historycznym Raciborzu, a we Stadtteilach. Dzisiej bierymy na warsztat Brzezie, a na zaczōntek Płonia abo Plania. Tukej napoczynōmy, a witōm tyż nowych widzōw. Abōnirujcie mōj kanał, knefel subskrybuj, bo co piōntek ô 6 wieczōr nowe tajliki. Terŏzki bydzie trocha zmiana, bydzie co dwa tydnie, bydã jeszcze ô tym gŏdoł na kōniec. A fto niy widzioł poprzednich tajlikōw ô Raciborzu, to kuknijcie se, bo to je szōsty film ô tym mieście, to je cołkŏ seryjŏ, to je dzisiej kōntynuacyjŏ tyj srogij seryje. No i jadymy. A bydzie nōm towarzyszyć dzisiej, tak jak we poprzednich tajlikach, Natalia Klimaszka. Zarŏzki jōm uwidzicie. Płonia, po niymiecku Plania, to Stadtteil Raciborza ôd roku 1910. Piyrsze wzmianki ô dziedzinie to rok 1560. We Abstimmungu 20 marca roku 1921 wyniki welōnku ludziōw ze Planie sōm wpisane do tych ze Ratibora, bo już wtedy była to raciborskŏ Stadtteila. A ô rezultacie gŏdōm we piyrszym filmie ô Ratiborze. Plania zusammen ze Ratiborym ôstała we Reichu we rōmach nowyj prowincji Oberschlesien, co powstała we wiynkszości na placach dŏwnego Regierungsbezirk Oppeln. Brzezie, po niymiecku Hohenbirken, to Stadtteil Raciborza ôd roku 1975. We latach 1945-54 tajla gminy Pogrzebień we rybnickim krysie. Potym do czasu włōnczyniŏ do miasta Racibórz siedziba grōmady Brzezie nad Ôdrōm. Dziedzina zmiankowali po rŏz piyrszy we roku 1223. We Abstimmungu 20 marca roku 1921 we Hohenbirken 50,9% personōw welowało Polski. Za Polskōm było 26 personōw wiyncyj niźli za Niymcami. No ale kej bydymy rachować wszyjsko, toż tyż wyniki ze dworskigo ôbszaru, to tedy wygrywŏ niymieckŏ ôpcyjŏ. Genau ô sztyry głosy, to je 50,1%.
Brzezie jako jedynŏ tajla dzisiejszego Raciborza przeszła pod polski reskirunek we rōmach autōnōmicznego ślōnskigo wojewōdztwa. We wszechôbecnym cynzusie z roku 2021 we cołkim dzisiejszym mieście Racibórz 9,24% personōw zadeklarowało ślōnskõ narodowość. Niymieckõ zadeklarowało 2,72%. Jedni wpisali dwie narodowości. Niy wiym genau, jakie były wyniki we Płōni i Brzeziu. Place te leżōm we prostyj liniji kole 70 kilometrōw na zachōd ôd Katowic.
Dzisiej zaś kludzymy, klunklujymy po Raciborzu. Dzisiej my sōm na Płōni i na Brzeziu bydymy, a jŏ sie nazywōm Natalia Klimaszka i znŏcie mie z poprzednich filmōw i stojã sam genau przed bramōm do ôbecnego Tokai Kobex, kiedyś ZEW, Zakład Elektrod Węglowych, a jeszcze pryndzyj Siemens Plania-Werke. Siemens Plania-Werke to był taki zakład, jest dalej, nadal taki zakład w Raciborzu, kery zajmuje się produkcją obecnie elektrod węglowych, ale kiedyś się zajmował produkcją węgla aktywnego i w latach właśnie 30. i 40. planowano tutaj wyprodukować jeden ze składników broni jądrowej i do tego celu potrzebowano grafit. I no, ten grafit się nie nadŏwoł, bo był zanieczyszczony. I po wojnie się okazało, że jeden z pracowników, niejaki Erwin Schmidt, zanieczyścił celowo ten grafit, żeby do powstania tej bomby jądrowe nie doszło. Więc jak widzicie, sam w Raciborzu też były różne przejawy ruchu oporu niemieckiego i zakład, jak widać, trwŏ do dziś.
Za mnōm rzimskokatolicki kościōł pod wezwaniym świyntego Paschalisa. Mōmy tu przi kościele klosztor ôd Francmanōw. To wszysko, no, ôkrōm klosztora, co powstoł niyskorzij, tyn kościōł, budynek, kaj dzisiej je kościōł, to była tancbuda, szynk i tancbuda. No i foter Ksawery, Francman, kupiōł to we roku 1920. Znaczy, to Francmany to kupiły, ôn doł takõ idejõ. No i zaczli majstrować tukej kościōł. Jak widzicie, tak tyn turm je taki barokowy, no, można pedzieć, co to je neobarokowy, choć dryny tego baroku w ôgōle niy widać. No i we 31. tukej powstała farność, we 32. kardynał Bertram to poświynciōł. I Wybudowali kole tyj byłej tancbudy, dzisiejszego kościoła, klosztor, kaj do dzisiej sōm francmany, a je to prowincyjŏ świyntej Jadwigi. Inkszŏ niźli we Katowicach Panewnikach. Tam mōmy siedziba prowincyje Nojświyntszyj Panny Maryje. To je założyciel zakōnu myńszych braciōw, Ordo Fratrum Minorum, to znaczy, a Franciszkōny, Francmany to je potoczne miano. Francesco ze Asyżu. Giovanni Bernardone, tak sie mianowoł richtig. A czamu kościōł je pod wezwaniym świyntego Paschalisa? Je to fest rzadkie wezwanie. Niy wiym, eli kajś na Ślōnsku jeszcze jakiś kościōł mŏ take miano. Świynty Paschalis, tak richtig Pascual Bailón, to hiszpański świynty, co żył we latach 1540-1592. Je mianowany Serafinem Eucharystyje, bo mioł fest kult do Eucharystyje. No i skuli tego, co bōł francmanym, to tukej Franciszkōny wziyny se go na patrōna.
Sam my sōm teroz na cmyntŏrzu, na kerchofie ze Płōni i akurat my se tu znajdujymy przi grabie ôd Marieli, Marii Klimaszki. No, te same miano co jŏ, ale w zasadzie niy doszłach do tego, w jaki sposōb je ze mnōm spokrewniōnŏ. No i co ciekawe, jŏ ô nij żech niy wiedziała, ale tak, niy wiym, z 10 lŏt tymu może ftoś rŏz dzwōni na furtka i ôtwiyrōmy i jakiś chłop właśnie gŏdŏ, że ôn z Bajerōw przijechoł i tak se interesuje właśnie stygmatyczkōm Mariōm Klimaszkōm, z kerōm być może jeżech spokrewniōnŏ, i właśnie chcioł wiedzieć wiyncyj informacyji na tyn tymat i właśnie gŏdoł, że we Francyji jakeś właśnie jej modlitwy, jakeś wstawiennictwa tam sōm uznane i właśnie ôna sie tyż przyczyniła do kanonizacyje świyntej Gemmy Galgani, kerŏ jej sie śniła i kerŏ gŏdała do niej siostro, sorella właśnie po włosku i to jej sie śniło i ôna z niōm rozmawiała przez te sny i tam chodziło ô to, że ôna sie modliła za grzychy takie jak aborcja i morderstwa i właśnie stygmaty tyż miała. No i teroz tu leży. No i co ciekawe, tam dalij, tam je grab ôd moich ōpōw.
Na tym kerchofie mōmy takõ ekstra enklawa ôd francmanōw, tak to je, co ôni sōm chowani normalnie przi kościele, niy skōnd pochodzōm, ino kaj żyli ôstatnie lata. No i mōmy tyż tego ôjca Ksawerego z Golika, ô kerym żech gŏdoł. Ôn umrził we 1925, toż niy dożył erygowaniŏ farności, bo farność erygowali dopiyro 1 stycznia 32, żech pedzioł 31, a 32, kej Bertram to poświyncił, to tak było. No suchejcie, tak to je. Jŏ wiym, że na Panewnickim Kirchhofie tyż mōmy takõ wiynkszõ jeszcze enklawa tych Francmanōw, bo tam je siedziba tyj prowincyje, tukej to je taki ajnfachowy kościōł i klasztor, można pedzieć, no ale tukej ôni spoczywajōm. No i mōmy tyż przi nich te OFM szrajbniynte, abo O jako ôjciec, ja, abo P jako pater, abo FR jako frater, ja. Toż wiymy, eli to bōł ôjciec, abo ino brat bez kapłańskich świyncyń.
Sam my sōm genau przi grabie ôd fusbalera raciborskigo, piyrszoligowego. Konrad Klimaszka se nazywoł i groł w Unii Racibórz i na jego grabie je właśnie i piłka, żeby było wiadōmo, że to je fusbaler. No i co ciekawe, nazwisko je przez SZ, no i w rōżnych formach ône wystympuje. Jŏ mōm akurat SCH, tam właśnie moje prastarziki majōm przez SZ tyż. No i tak to było właśnie, że za czasōw kōmuny mojymu tacie w 56. zmiynili ôficjalnie, że na SZ właśnie. Sam my sōm na Żeleznym Moście na Płōni. Za mnōm je akurat zbiornik Racibórz Dolny ô powierzchni 26,3 kilometry kwadratowe, kery może przijōńć w takim krytycznym mōmyncie aż 185 milionōw metrōw sześciennych wody. No i co se werci spōmnieć, tyn zbiornik powstoł dziynki poświyncyniu wielu miyszkańcōw, kerzy sie musieli wysiedlić z tych terenōw. Ligota Tworkowskŏ, Nieboczowy, to znikło, ja, z mapy. Nieboczowy kajś tam powstały przi Syryni, nowo je cołkowicie ta wioska wybudowanŏ, ale to ino tyż czynść tych miyszkańcōw tam poszła.
A jŏ robiōł na tyn tymat film, możecie se kuknōńć na YouTube.
Ja, właśnie, kuknijcie se.
Tyż żech gŏdoł na tymat tego zbiornika już, no ale ty kōntynuuj jeszcze rŏz, możymy rzeknōńć.
No i dziynki właśnie tej inicjatywie, bo to plany już były za Hitlera, można by było rzec, i nawet chyba nawet pryndzyj, żeby taki zbiornik wybudować, bo to teryny, żeby chrōnić te teryny zalewowe. No i dziynki właśnie tej inicjatywie tego zbiornika, kery pora lŏt tymu zostoł ukōńczōny, Uratowano właśnie przed powodziōm, kerŏ miała miejsce teraz w 2024, takie miasta jak Opole, Wrocław, no i też część Raciborza. Terŏ my genau sōm na Brzeziu, Hohenbirken wcześnij, i ta sztadtajla Raciborza jako jedynŏ po roku 22, Po Abstimmungu stała sie polskŏ, przeszła do Polski i no ja, i sam Polska była, ja.
po Abstimmungu.
I granica w zasadzie wyznaczały tory.
Ja. A sōm my przi rzimskokatolickim kościele, co powstoł we latach 1904-1906 pod wezwaniym świyntego Macieja i Mateusza, budowany we neobarokowym sznicie. Piykny kościōł, nojpiykniejszy we Ratiborze, co żech widzioł dryny, moim zdaniym. Te barokowe, tak richtig, wyposażynie pochodzi ze 17. i 18. stoleciŏ, ze starego kościoła, bo piyrszy kościōł bōł już tukej w roku 1331, drzewiany kościōł, przebudowany niyskorzij we 17. i 18. stoleciu. No i stōnd mōmy te piykne barokowe wyposażynie. Co mie tam zachwyciło? No, modre banki, warhany fajniste, holzdeka, no to już, myślã, je nowe. No ale naprŏwdã piyknie to wyglōndŏ. Widać bogactwo tyj gōrnoślōnskij dziedziny. No dyć to niy bōł Racibōrz, to dopiyro ôd niydŏwna je sztadtajla Ratibora. A tukej widzicie, jak to wszysko piyknie wyglōndŏ i jak mogli se pozwolić, możno pedzieć nawet we pruskim sztacie, ja? No bo to we czasach...
Wtedy to powstało, niy? No.
Co żech chcioł pedzieć pruskim, ale luterskim sztacie, coby wystawić tukej taki katolicki chrōm, no bo jednakoż Gōrny Ślōnsk we wiynkszości, we ôdrōżniyniu ôd Dolnego Ślōnska, bōł katolicki. Ano były tajle, kere były ewanielickie, luterskie, jak choćby Cieszyńskŏ Ziymia, no ale tukej we wiynkszości kwaterowały katoliki, no i do dzisiej możymy radować sie tym kościołym. Sōm my przed grabym szwestry Marie Dulcissimy Heleny Hoffmann. Helena Hoffmann narodziła sie 7 lutego roku 1910 we Zgodzie. Dzisiej to je sztadtajla Świętochłowic. Eintrachthütte tedy. I tu mōmy tabula, co ôddŏwŏ jij zŏca. Do klŏsztoru wstōmpiła we roku 28 i wtedy Helena stała sie Dulcissimōm. Tak richtig Maryjo Dulcissima, bo kożdŏ szwestra mŏ Mari tyż na miano, ja? M w skrōcie dŏwajōm i punkt, i Dulcissima. Potym nojprzōd była we postulacie we Breslau, potym we Nysie, we nowicjacie. No i niyskorzij wieczyste śluby. Tukej przibywŏ we roku 1933, no a we 35. mŏ te śluby wieczyste. No i 18 mŏja roku 1936 umiyrŏ tukej we tym klosztorze, co je za nami. Tam mōmy izba ku jej zocy. Narodziła sie w Zgodzie i mōmy ulica jej miana we Zgodzie. Ô Zgodzie je tyż film na kanale YouTube, gŏdōm tam ô lagrze, ale niy gŏdōm ô Dulcissimie.
No i Dulcissima, no, werci se spōmnieć, no, całe swoje życie de facto była zakōnnicōm, bo jak miała 18, to zaczła w tym działać i...
No ja, ôna umrziła, miała 26 lŏt.
Ja, genau, ganz młodo, ja. Ôna na guza mózgu podobno umrziła, na bliżyj niezdiagnozowanŏ w zasadzie choroba. I co ciekawe, gŏdali właśnie wierni, kerzy ôtoczyli jōm czciōm krōtko po jej śmierci, że na jej grabie w ôgōle niy wiyndły kwiŏtka i w tej ôpinii świyntości tam właśnie w 99. rozpoczynto tyn proces starań ô beatyfikacyjõ, kery sie niy zakōńczył jeszcze.
ja, i To je Bożŏ sługa, służebnicŏ Bożŏ. No i ôna przinŏleżała do tego klosztoru szwestrōw Niepokalanej Maryje. Take to je zgrōmadzynie. Tam szwestry terŏzki kukajōm, bo hań mōmy izba dryny. No i werci sie tyż spōmnieć, co we 2000 roku tukej przenieśli jej kostery. Tukej mōmy jej grab, no ale tak niy było ôd zaczōntku.
Jŏ tyż chciała rzec, że ta Maria Dulcissima, ôna te powołanie swoje nabyła ôd świyntej Teresy ôd Dzieciōntka Jezus, kerŏ jej se śniła. Ôna kajś jakiś tyż medalik we polu, kajś na robotach polnych jej znejdła i ôd tego czasu zaczło sie te jej powołanie.
Tukej we klosztor wmurowanŏ je takŏ urna ze ziymiōm ze smyntŏrza, ze Monte Cassino. Przywieźli jōm tu we roku 2005, arcybiskup Szczepōn Wesoły to skludziōł. A je tyż tabula ku zocy Biskupa Józefa Gawliny, co przyczyniōł sie do rozbudowy tego klŏsztoru. Bōł tu kuratorym katowskij prowincyje tego zgrōmadzyniŏ tych szwestrōw ôd Niepokalanej Maryje we latach 1929-32. No i takŏ zoca tu sie ôddŏwŏ.
No, tyn pōmnik jego, Gawliny, je nowy pōmnik, pŏrã lŏt tymu stanōł przi rynku w Raciborzu. Pochodzi z Rudnika i to je taki właśnie bohater polskości na tych Sam my sōm genau na starym kerchofie przi właśnie kościele naprzeciw i sam stojã genau przi raji grabōw ôd siōstr zakōnnych i sam akurat spoczywała sługa Boża Maria Dulcissima Hoffmann, zanim nie przeniesiono jej ciała tam pod kościół.
ziemiach. Ja, genau.
I werci se tyż w ôgōle spōmnieć, że jej postać je upamiyntniōnŏ w Panteōnie Gōrnoślōnskim, tym bardzo takim kōntrowersyjnym.
Tukej mōmy jeszcze dynkmal ku zocy niyznanymu polskimu powstańcowi i ku zocy tych, co polegli we drugij światowej wojnie, no ale niy tych, co na frōntach polegli, czyli niy tych, co we Wehrmachcie sie bili, no ale Polŏkōw, abo tyż tych po prostu, co poginyli we kōncyntracyjnych lagrach. Mōmy tyż tabula ku zocy tych, co polegli we Katyniu. Chcioł żech wōm jeszcze pokŏzać ta izba, pogŏdać ze siostrami, no ale zwōniã rŏz, potym czekōm drugi rŏz. No i nic, żŏdyn, żŏdnŏ niy wyłazi, niy ôdpowiadŏ. No szkoda, no mōno rzykajōm abo cosik, abo wszyjske wyjechały, no ale przed chwilōm my widzieli, co ludzie tukej byli, a dwie siostry chyba ze tego ônego tukej kukały. No, szkoda. Kej tu bydziecie, to wleźcie se i pogŏdejcie, jeźli interesujōm wŏs take tematy. No, mōno za niydugo bydymy mieli kolejno błogosławiōno, a mōno niyskorzij świynto ze Gōrnego Ślōnska. Można pedzieć dziołcha ze familoka, bo ôbejrzyjcie, ulica Drzymały 5, no, we Zgodzie, no toż mōmy familok, ja, kaj narodziła sie Helena Joanna Hoffmann Dulcissima.
Teroz my sōm właśnie tu przi lesie Widok na Brzeziu i sam za nami je pōmnik Eichendorffa, kery sam chodziōł i podziwioł ta cołkŏ natura, prziroda i ô kere tyż pisoł, bo je nawet napisane, że tyn pōmnik je poświyncōny piewcy tego lasu, czyli dem Sänger des Waldes.
Józef von Eichendorff, nojwiynkszy ślōnski poeta epoki romantyzmu. No, szkoda, co na Ślōnsku we szkołach uczōm ino ô Mickiewiczu, ô Słowackim, a co nŏs Ślōnzŏkōw ôbchodzi Mickiewicz, Słowacki? Jak my mōmy swojigo poety, Mickiewicz, Słowacki niy pisoł ô Ślōnsku i co te ślōnskie bajtle majōm sie uczyć ô jakijś Litwie ôd Mickiewicza, ô jakichś tam placach we Białorusi. No ja, no Mickiewicz, Słowacki, zŏcny poeta, no ale niy nasz ślōnski. A Eichendorff, co pochodziōł ze Lubowic, niydaleko stōnd, gŏdoł, pisoł ô tych ziymiach i narodziōł sie we roku 1788 we Lubowic, umrził we roku 1857. Wiyncyj, je to jedyn ze nojwiynkszych romantycznych poetōw na świecie. Gŏdajōm, co piyrszy to Goethe, drugi to Schiller, a trzeci to Eichendorff. Trzech niymieckogŏdkowych poetōw. Werci sie tyż spōmnieć, co we roku 1945 tyn pōmnik rozwalili, a dynkmal ôdbudowali pod kierownictwem ćwierćka ze niymieckij myńszości we roku 2006. No i piyknie ôn tu stoi, dalij je ôbok tabula, co ôpisuje żywobycie ôd Eichendorffa i naprŏwda musimy pamiyntać ô tyj zŏcnyj personie, musimy ôdbudowywać jego dynkmale, mianować ulice, szkoły, place jego mianym. Pamiyntejmy ô Eichendorffie. A ô Eichendorffie gŏdōmy tyż we piyrszym tajliku, kaj pokŏzujymy dynkmal, inkszy dynkmal ôd Eichendorffa, kaj mōmy cołkigo we mieście, we Raciborzu, niydaleko miyndzy Bahnhofym a Ringiem.
Eichendorffa, ja, we mieście,
Kuknijcie do piyrszego filmu, jeźli chcecie wiedzieć, kaj ôn stoi i co genau hań gŏdōmy ô Eichendorffie. No tukej mōmy ino gymba ôd Eichendorffa, a jŏ tak myślã se, co muszã se zmajstrować tryska ze Eichendorffym, tak jak ze ulickōm.
Jŏ jeszcze mōm take tutaj uwaga, bo las Widok, ja, a jeszcze je las Bismarck, kaj stoła przodzi wieża Bismarcka i ôna, no, po wojnie została zbulōnŏ, tam ino je pŏra cegieł, wiync wōm tego niy pokŏżymy, bo to se niy werci już pokazywać, ale żebyście mieli takõ świadōmość, że tu sōm dwa lasy i właśnie Las Bismarck, tam właśnie ta wieża stoła. Sōm my teroz na wzgōrzu Lipki we Brzeziu, nojwyższy punkt w Raciborzu. Idzie stōnd całŏ panorama, cały Aussicht. Tyż tu sam była knajpa Aussicht, właśnie knajpa Widok, we lesie Widok, tam sōm ruiny, tego niy bydymy wōm już dzisiej pokazywać, ale sam stōnd widać bardzo dobrze Racibórz.
To mōno sie ôbrōcymy terŏzki tukej. No i to je wzgōrze legynd, niy?
No jest tu kilka legend związanych z tym wzgórzem, między innymi to, że te stare lipy sōm związane z Janem III Sobieskim, kery właśnie jak jechoł sam na odsiecz wiedyńskõ, to posadził te lipy na pamiōntka, że sam był.
Ja, a my kōńczymy na dzisiej. Widzymy sie za tydziyń, no chyba we ôstatnim tajliku jeszcze na zicher, niy wiymy, jak to bydymy ônaczyć, bo sztyry dziedziny nōm ôstały. I niy bydzie filmu za tydziyń. My sie trefimy za tydziyń, ale wy bydziecie to widzieć za dwa tydnie, bo je piōntek po Bożym Ciele i ôglōndalność może być słabszŏ. I ôd tego mōmyntu taki eksperymynt robiã, no ale tyż skuli tego, co niy bydã mioł czasu. Do kōńca sierpnia, do kōńca letnich feryjōw filmy bydōm co dwa tydnie. Toż proszã wŏs, szczegōlnie tych nowych, co niy widzieli jeszcze inkszych starych filmōw, jedyn nowy film, premiera, a drugi tydziyń w piōntek, co niy bydzie filmu, ôglōndŏcie stare filmy. Trefiōm co chwila jakichś widzōw, co mie filujōm i jŏ gŏdōm, no tu żech gŏdoł, to ôn pedzioł, a jŏ niy ôglōndoł tego filmu. No to proszã wŏs, ôbejrzyjcie, bo tych filmōw naprŏwdã je moc i wiela z tym je roboty, toż bydã rŏd, kej bydziecie ôglōndać. A jŏ dziynkujã Natalii. Widzymy sie z niōm we kolejnym tajliku.
No, jŏ tyż dziynkujã. I widzymy se za tydziyń.
Pyrsk. Za dwa.
Za dwa, ja. My se za tydziyń widzymy, ale wy z nami za dwa.
To je magia filmu.